Cześć moi drodzy, Biedne Istoty to film, który mnie wizualnie zauroczył, którego forma jest autentycznie hipnotyzująca i zaprasza nas do rzeczywistości lekko wypaczonej niczym w krzywym zwierciadle. Jest to niesamowite doznanie audiowizualne i chapeau bas, czapki z głów dla twórców, że udało im się zaprezentować coś tak niesamowicie charakterystycznego, niesamowicie przemyślanego i niesamowicie, to jest dobre słowo właśnie, hipnotyzującego wizualnie. Genialna sprawa. Z drugiej strony jest to film, który od strony fabularnej niestety ociera się niebezpiecznie o banał i łopatologiczne prezentowanie poszczególnych tez światopoglądowych. I tutaj miałem największy problem z tym filmem i to też powodowało, że niestety nie mogłem go polubić tak bardzo, jak chciałem go polubić. Gdy pierwszy raz zobaczyłem te kadry, gdy pierwszy raz twórcy zaprosili mnie do tego wykrzywionego, nie, nienaturalnego, przerysowanego, groteskowego świata, to ja po prostu byłem zauroczony. Niestety im dalej w las, tym było gorzej i ostatecznie wyszedłem z kina nie do końca zadowolony, a na pewno poprzednie filmy tego reżysera o wiele bardziej przypadły mi do gustu.
For it is a happy tale.
Fabularnie rzecz biorąc, śledzimy losy Belli. Jest to kobieta, która niczym biała, niezapisana kartka chłonie nasz świat po raz pierwszy. Wszelkie prawa nim rządzące, wszelkie światopoglądowe niuanse. I tak naprawdę tyle mógłbym o tym powiedzieć, nie spoilując wam seansu. Jest tutaj dużo różnych elementów, które wydaje mi się, których wydaje mi się odkrywanie samemu jest jednym, jedną z fabularnych atrakcji tej produkcji, więc nic więcej wam nie chcę zdradzać. Ale wydaje mi się, że jest to dobre porównanie. Biała, niezapisana kartka, która po raz pierwszy doświadcza różnych relacji, różnych mechanizmów działających w naszym życiu. Została wychowanego, wychowana przez postać graną przez Willema Dafoe, którego, którego można trochę scharakteryzować jako takiego szalonego naukowca. Jest to rola zdecydowanie, która pasuje do tego aktora, ale w pewnym momencie wyrusza w podróż z postacią graną przez Marka Ruffalo. Wybitna rola, zresztą ogólnie aktorsko ten film stoi na świetnym poziomie. No i wyrusza w podróż po świecie, po różnych miastach, w, w różnych rejonach i tam właśnie smakuje tego, czym jest życie. I jest to film, który fabularnie bardzo mocno koncentruje się na patriarchacie, na emancypacji, na, na nierównościach klasowych, na troszkę walce płci, tak to nazwijmy. Więc wszelkie skojarzenia w pewien sposób, które prowadzą nas chociażby do Barbie, dużo widziałem porównań do, z tą produkcją, są jak najbardziej na miejscu, o tyle, że są to filmy, które dotykają tych samych problemów, Ale robią to oczywiście w kompletnie inny sposób. I jeśli już miałbym zestawiać te dwa, dwa filmy, to moim zdaniem Biedne Istoty jest kilka klas wyżej od Barbie. To w ogóle nawet nie ma co porównywać, jak dla mnie. E, kunszt prezentowania świata przedstawionego w, w Biednych Istotach i co za tym idzie, to jak twórcy starają się zdekonstruować tematy właśnie emancypacji, patriarchatu, różnic klasowych i tak dalej, według mnie stoją na o wiele bardziej, nazwijmy to, ambitnym poziomie, o wiele bardziej wysublimowanym, o wiele więcej tutaj jest takiej warstwy artystycznej, kreatywnej w prezentowaniu tej problematyki i o wiele lepiej według mnie to działa w przypadku Biednych Istot. Słuchajcie, forma tego filmu, jak tak jak już wam powiedziałem, jest absolutnie cudowna. Twórcy używają zestawu narzędzi, który rewelacyjnie zakrzywia całą rzeczywistość. Mamy tutaj niesamowicie szerokie obiektywy, bardzo często używane są tutaj fisheye, czyli są to e, obiektywy, które mają taką beczuł, beczułkowatą formę. Jeśli skojarzy wam się to na przykład z, z kamerami typu GoPro, tymi action kamerami, które się montuje na kaskach, na przykład jak sobie kręcimy zjazd na snowboardzie i tak dalej, to to jest dokładnie ten rodzaj optyki. To powoduje, że ten, na ten świat w filmie patrzymy troszkę jak przez jakąś dziwną, groteskową soczewkę. Jakbyśmy zaglądali do niego przez dziurkę od klucza, jakbyśmy podglądali pewnego rodzaju wyimaginowany świat. Bo jest to świat, można nawet powiedzieć, fantastyczny. Tam jest dużo elementów, które oczywiście nie istnieją w świecie rzeczywistym. To taki trochę psychodeliczny świat Alicji w Krainie Czarów, tak bym to nawet nazwał. Jakby nasza biedna e, Bella wpadała przez króliczą norę do, do jakiegoś dziwnego przerysowanej, do jakiejś dziwnej przerysowanej rzeczywistości. My ją przez soczewkę, przez jakąś lupę podglądamy. Ten świat jest wybitnie zdeformowany właśnie tą optyką. Nawet jeśli nie są używane fishaje, to są użyte bardzo szerokie szkła, co powoduje, że te lokacje, wszystkie pomieszczenia są zdeformowane, zniekształcone, co jeszcze bardziej akcentowane jest tym, że na tych szerokich, niesamowicie, niesamowicie szkłach wykonywane są szwenki kamery, czyli panoramowanie. Więc w momencie, gdy ta kamera śledzi bohaterów na tym bardzo szerokim szkle i obraca się, obraca się, obraca się i ten świat nam niemalże wiruje naokoło nas. Jest takie wrażenie, które wręcz gdyby było bardziej jeszcze większy nacisk na nie położone, na to zagranie, to wręcz można by się poczuć jak jakbyśmy mieli, wie, wiecie, jakąś cierpieli na chorobę morską, że to wszystko wiruje naokoło. Ten świat jest autentycznie wybitnie zniekształcony, zdeformowany. Tak samo zdeformowany jak życie tych bohaterów. Ja, tak samo wynaturzony jak ich egzystencja. Ponownie nic wam tutaj nie spoiluję, nie psuję fabularnie tego filmu, ale bardzo fajnie można sobie to połączyć, te kropki, te fakty, że, że deformacja tego świata jest związana z taką, takim wynaturzeniem i deformacją istot, które w tym filmie odgrywają główną rolę. Dodatkowo wyraźnie są tutaj użyte specyficzne obiektywy, które dają nam niesamowicie charakterystyczny efekt rozmycia tła. Bardzo dobrze wiecie, że jak się kręci na otwartej przysłonie, to wtedy mamy niewielki punkt ostrości w obrazku, a wszystko w tle jest rozmyte. To jest klasyka, tak? Wszystkie światła, lampki są lekko rozmazane. Ale tutaj twórcy zdecydowanie użyli bardzo charakterystycznych szkieł, które powodują, że to rozmycie w tle ma taki lekko zaokrąglony sznyt, są takie lekko owalne, jakby płynące. Mi się to troszkę kojarzyło z takim efektem, jakby ktoś pędzlem zamalował coś w tle. Bardzo dobrze to działa i wyjątkowo przyjemnie się na to patrzy. Co więcej, ekipa zaczęła tutaj stosować zoomy. To jest w ogóle ciekawe zagranie. Mówiąc zoomy, mam na myśli po prostu pierścień ogniskowej obiektywu, że nagle mamy zoom pokazany, jak ekran się zbliża, zbliża, zbliża do kogoś, bo operator kamery zmienia ogniskową na obiektywie. O tyle jest to charakterystyczne, charakterystyczne, że obecnie w filmach współczesnych raczej zoomów się nie używa. W sensie rzadko jest na ujęciu pokazane to, jak operator kamery kręci tym pierścieniem i mamy ten zoom na ujęciu. Jest to rzecz charakterystyczna dla starego kina, dla klasycznego. Był okres w historii filmu w ogóle, gdy był boom na używanie zoomów i wszyscy wręcz z fascynacją podchodzili do tej technologii i w wielu starych filmach był taki okres, w którym te zoomy były używane. Potraktowano to jako coś właśnie nowego, nowatorskiego, oryginalnego i ciekawego. Obecnie się tego nie używa, gdyż to nadaje taki lekko retro sznyt, właśnie troszkę y, przypomina dawne kino. I tutaj twórcy również tych zoomów używają, że mamy szeroki plan i nagle na ogniskowej obiektywu mamy przybliżenie na e, danego aktora na przykład, z szerokiego planu na bliski. I to ponownie daje bardzo specyficzne wrażenie, bo z jednej strony film jest kręcony używając nowatorskich, nowoczesnych technologii, ale z drugiej strony używanie tych zoomów jest jakby wzięte z innego świata wizualnego, z innej, zupełnie z innej epoki. I, i jasne, część tego filmu jest zrealizowana mm, używając czarno-białego negatywu, czy po prostu w postprodukcji został ten czarno-biały kolor zrobiony. Nie sprawdzałem, szczerze mówiąc, czy był to film kręcony na filmie, czy kamerami cyfrowymi, ale tak czy owak część tego filmu jest czarno-biała, co oczywiście może odwoływać do konkretnej epoki e, historii kina, ale e, wbrew pozorom ogólnie sznyt wizualny jest raczej nowoczesny i używanie tych zoomów powoduje taki dysonans wizualny, dysonans poznawczy, więc z jednej strony mamy zniekształconą rzeczywistość bardzo szerokimi szkłami, z drugiej strony zniekształconą rzeczywistość charakterystycznym rozmyciem w tle dzięki zastosowaniu specyficznych obiektywów i dodatkowo jeszcze ten dysonans poznawczy, w którym stosuje się tutaj techniki znane z historii kina, z klasyków, które są używane właśnie w nowoczesnej produkcji.
Wszystko to powoduje, że ten obrazek jest absolutnie przerysowany i cudownie nienaturalny. Dodatkowo bardzo często mamy lekko przeeksponowane e, sceny za oknami, takie smugi światła wpadające do, do lokacji. Wszystko jest takie oniryczne troszkę. I bardzo dobrze zostało to e, wizualnie zaprezentowane. Tak jak wam powiedziałem, część tego filmu jest zre- jest zrealizowana w czerni i bieli, ale ja bym ten, tej czerni i bieli tutaj nie traktował jako nawiązanie do klasyki kina, ale bardziej jako rozdzielenie pewnych, pewnych segmentów fabularnych. Coś jak Nolan zrobił w Oppenheimerze, nie? Że część ujęć była zrealizowana w czerni i bieli, a część w kolorze, co jakby dzieliło pewne segmenty czasowe tej produkcji. I tutaj jest, mam wrażenie, że ta czerń i biel zastosowana w podobnym, w celu osiągnięcia podobnego efektu. Czyli nie nawiązanie do klasyki kina, ale bardziej rozdzielenie różnych segmentów fabularnych, które potem w montażu równoległym są prezentowane. Ogólnie cały zestaw narzędzi tutaj jest zaprezentowany w bardzo przemyślany sposób, bardzo artystyczny i po prostu w moje gusta wyjątkowo trafiał. Bardzo cieszę się, że chociażby z tego względu, że obejrzałem ten film w kinie, no bo tam to robi jeszcze większe wrażenie. Jednak powiedziawszy to wszystko, nie jestem w stanie wam w stu procentach polecić wizytę w kinie na Biednych Istotach. Jeśli fascynują was, tak jak mnie, wszelkie takie smaczki wizualne, to lećcie bez dwóch zdań. Według mnie będziecie zachwyceni formą tego filmu. Niestety, w mojej ocenie wszelkie elementy fabularne, które komentują naszą rzeczywistość, które komentują światopogląd, które komentują te nierówności, emancypację, patriarchat, nierówności klasowe, wszystkie te tak zwane ambitne tematy już nie dorównują temu kunsztowi artystycznemu. Tak jak wizualna forma jest niezwykle ambitna, tak komentarz odautorski jest niezwykle banalny, łopatologiczny i w pewnym momencie mnie zaczął po prostu męczyć, bo cały czas jest wałkowany praktycznie ten sam temat, cały czas wałkowany jest w mało wysublimowany sposób. Ja już tak naprawdę w połowie tego filmu dobrze wiedziałem, co twórcy chcą przekazać i bynajmniej się to nie zmieniło przez resztę czasu trwania tej produkcji. I co więcej, nie udało się tego niestety ukryć pod tym płaszczykiem sztuki wizualnej. Nie udało się tego banału, tej łopatologii zakopać pod tym atrakcyjnym ubrankiem. Bo co z tego, że film akcentuje ważne tematy, ja tutaj nic nie umniejszam wagi tematów, które są tutaj podejmowane, ale co z tego, skoro jest to zrealizowane po, mówiąc potocznie, najmniejszej linii oporu. I to już mi się niestety w tym filmie nie podobało, bo według mnie, jeśli już chwytamy się tego rodzaju tematów, to warto je w interesujący sposób zdekonstruować artystycznie. Warto o nich coś ciekawego opowiedzieć, zaprezentować jakiś intrygujący komentarz odautorski. A tego według mnie tutaj bardzo zabrakło. A pierwsze kadry, pierwsze sceny Sugerowały, że to będzie coś bardzo interesującego, nie tylko od strony wizualnej, ale również od strony fabularnej. Tego niestety tutaj zabrakło w mojej ocenie i to bardzo. Tak to wygląda, słuchajcie, film kontrastów. Z jednej strony jestem w nim zakochany, z drugiej strony jestem troszkę zdegustowany i jest mi przykro, bo naprawdę chciałem, żeby mi się ta produkcja o wiele bardziej spodobała niż to się stało ostatecznie. Dajcie znać w komentarzach, jeśli byliście na seansie, czy wam się spodobało, czy ta forma też wam tak siadła na serduchu, tak jak mi, i czy fabularnie mm, film udźwignął wasze oczekiwania. Dzięki wielkie za uwagę. Widzimy się w kolejnych materiałach. Pa, pa, trzymajcie się, miłego weekendu.